Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy sposób, w jaki teraz oddychasz, naprawdę wspiera twój rozwój? Czy może właśnie on utrzymuje cię w tym samym cyklu doświadczeń, który powtarza się każdego dnia? Większość ludzi oddycha automatycznie, nieświadomie, płytko. Myślimy, działamy, reagujemy, ale rzadko naprawdę oddychamy. A przecież każdego dnia wykonujemy około 23 tysięcy oddechów. 23 tysiące szans, by zmienić swoją częstotliwość, zharmonizować się i świadomie tworzyć rzeczywistość, w której żyjemy. Jednak prawie wszystkie te oddechy mijają niezauważone, jakby nie miały żadnego znaczenia. Oddychamy, gdy sprawdzamy wiadomości, przewijamy ekrany, stoimy w korku, odtwarzamy w myślach dawne rozmowy albo martwimy się o przyszłość, która jeszcze nie nadeszła. Z każdym oddechem wysyłamy w przestrzeń sygnał, wibrację, częstotliwość, kod, który mówi wszechświatowi, kim jesteśmy w tej chwili. Kiedy twój oddech jest krótki, szybki i spięty, emanujesz napięciem. Kiedy staje się spokojny, głęboki i rytmiczny, promieniujesz pokojem. Oddech to nie tylko coś, co utrzymuje cię przy życiu. To coś, co sprawia, że naprawdę żyjesz. To niewidzialny most między ciałem a umysłem, między materią a świadomością. Każdy wdech jest wiadomością do wszechświata. Każdy wydech aktem tworzenia, który sięga daleko poza ciało. Dawne cywilizacje wiedziały o tym od tysięcy lat. W Egipcie, Indiach i Tybecie nauczano, że świadome oddychanie może przebudzić ciało światła, połączyć człowieka z kosmicznym przepływem energii i przekształcić samą strukturę materii. Współczesna nauka dopiero zaczyna potwierdzać to, co starożytni rozumieli intuicyjnie. Twoje ciało to nie tylko materia, to skondensowane światło. Każda komórka emituje biofotony, maleńkie cząstki światła niosące informacje. Kiedy jesteś spokojny, światło to staje się spójne i harmonijne. Kiedy odczuwasz lęk lub napięcie, staje się chaotyczne. Twój oddech bezpośrednio wpływa na ten subtelny blask. Dosłownie malujesz swoją rzeczywistość każdym oddechem. Świadome oddychanie oznacza powrót do siebie. To przebudzenie obserwatora. We wszystkich tradycjach duchowych odnajdujemy tę samą prawdę – odkrycie świadka wewnętrznego. Obserwator to ta część ciebie, która widzi myśli, ale się z nimi nie utożsamia. Która czuje emocje, ale nie daje się im pochłonąć. Która rozumie, że nie jesteś swoim doświadczeniem. Jesteś świadomością, która je przeżywa.
Gdy oddychasz z tego miejsca, przestajesz reagować i zaczynasz tworzyć. Przestajesz walczyć z życiem, zaczynasz współpracować z nim świadomie. Zatrzymaj się na chwilę, niczego nie zmieniaj. Po prostu obserwuj swój oddech. Powietrze wpływa, rozszerza twoją klatkę piersiową, wypełnia brzuch i łagodnie wypływa. Jeśli się wsłuchasz, zauważysz krótki moment między wdechem a wydechem. Ciszę. To nie pustka, lecz święta przestrzeń. Starożytni Egipcjanie nazywali ją spoczynkiem Ra. Chwilą, gdy Bóg Słońca zatrzymuje się między oddechem stworzenia a oddechem powrotu. W tej ciszy rzeczywistość może zostać napisana od nowa. W języku fizyki kwantowej to pole kwantowych możliwości. Przestrzeń, w której wszystko istnieje w potencjale, zanim stanie się rzeczywistością. Za każdym razem, gdy wchodzisz w tę ciszę, dotykasz samego centrum swojej mocy. Nie musisz niczego wymuszać, niczego kontrolować. Po prostu bądź obecny. W tej przestrzeni, między oddechami, możesz poczuć, że to samo życie oddycha tobą. Jakby cały wszechświat wdychał i wydychał poprzez ciebie. Z czasem zaczynasz rozumieć, że oddech nie rodzi się w płucach, ale w świadomości. To fala, która przepływa przez całe twoje istnienie, głos życia przemawiający w tobie. I kiedy zaczynasz go słuchać, odkrywasz, że ciało pamięta w mięśniach, w tkankach, w każdej komórce. Ramiona pamiętają ciężar, który nosiłeś zbyt długo. Klatka piersiowa przechowuje emocje, których nigdy nie wyraziłeś. Gardło zatrzymuje słowa, których nie wypowiedziałeś. Brzuch nosi lęki, które czasem nawet nie są twoje. Dzięki świadomemu oddychaniu możesz wejść do tych wewnętrznych przestrzeni. Wprowadzasz tam światło, oddychając z uwagą i czułością. Nie chodzi o walkę, ani o naprawianie czegokolwiek. Chodzi o otwarcie. Kiedy oddychasz w miejsca napięte lub bolesne, ciało zaczyna się rozluźniać. Emocje płyną, a umysł się uspokaja. Życie znów zaczyna przez ciebie przepływać. Kiedy oddech staje się spójny, twoje serce również się harmonizuje. Serce to potężny nadajnik energii, którego pole elektromagnetyczne sięga na wiele metrów. Każde uczucie, każda myśl, każdy stan ducha jest odczuwany przez innych, nawet bez słów. Dlatego czasem od razu czujesz spokój w obecności jednej osoby, a niepokój w obecności innej. To nie magia, to fizyka. Twój oddech tworzy fale, które serce wzmacnia i wysyła w pole kwantowe, łączące wszystkie istoty.
Kiedy oddychasz w chaosie, wysyłasz chaos. Kiedy oddychasz w pokoju, wysyłasz pokój. Twój oddech staje się narzędziem wpływu, językiem energii, na który świat odpowiada. Możesz zmienić atmosferę rozmowy, przestrzeni, a nawet całego dnia, wracając do oddechu. Otoczenie zaczyna dostrajać się do ciebie, oddychać w twoim rytmie. To niewidzialny dialog, który łączy wszystko. Z czasem zauważasz, że życie zaczyna reagować inaczej. Przypadki stają się synchronicznościami. Spotykasz właściwych ludzi we właściwym czasie. Rozwiązania pojawiają się same. To nie przypadek, to rezonans. Każdy świadomy oddech to głos na rzecz nowej rzeczywistości. Każdy nieświadomy oddech utrzymuje cię w starych schematach. Świadome oddychanie uzdrawia nie tylko ciebie, lecz także twoją linię przodków. Nauka potwierdza, że emocje i traumy mogą być przekazywane przez DNA jako ślady epigenetyczne. Lęk twoich dziadków może wciąż żyć w twoim układzie nerwowym, ale oddychając świadomie i z miłością, możesz przepisać te informacje. Wysyłasz uzdrowienie w przeszłość i przyszłość. Stajesz się mostem między tym, co było, a tym, co dopiero się rodzi. Wtedy rozumiesz, niczego nie trzeba wymuszać. Życia nie trzeba kontrolować, wystarczy je czuć. Prawdziwa moc nie rodzi się z wysiłku, lecz z wewnętrznego spokoju. Bądź jak góra pośród burzy, nieruchoma, ale pełna życia. Góra nie walczy z wiatrem, pozwala mu przejść. Kiedy odnajdujesz tę ciszę w sobie, świat zaczyna się wokół ciebie porządkować. To różnica między kontrolą a wyrównaniem. Kontrola próbuje zmieniać zewnętrzne, wyrównanie przemienia wewnętrzne, a reszta sama się dostraja. Z tego stanu rodzi się prawdziwa twórczość. Twoje działania płyną z jasności, nie z lęku. Twoje słowa stają się odpowiedzią, nie reakcją. Twoja obecność staje się twoją siłą. Nie musisz nikogo przekonywać, ani niczego udowadniać. Oddychaj świadomie, a rzeczywistość odpowie na twoją częstotliwość. Tak właśnie mistrzowie wszystkich epok zmieniali świat. Nie siłą, lecz wibracją. Świadome oddychanie to nie technika, to sposób życia. To bycie obecnym w tym, co przez ciebie przepływa. To świadomość, że życie nie dzieje się na zewnątrz, ale w tobie. Każda myśl, emocja i działanie tworzy falę w polu rzeczywistości, a w tym oceanie energii twój oddech jest twoim kompasem. Za każdym razem, gdy wracasz do oddechu, mówisz wszechświatowi: Jestem tu, jestem obecny, jestem gotów współtworzyć. A gdy zapominasz oddychać, wracasz do rytmów przeszłości. Lecz jeden świadomy oddech wystarczy, by sobie przypomnieć. Trzy głębokie oddechy mogą zmienić energię całego dnia. Kiedy uczysz się oddychać jak obserwator, przestajesz walczyć z rzeczywistością i zaczynasz z nią tańczyć. Umysł staje się twoim narzędziem, ciało świątynią, a świat lustrem. Oddech jest kluczem, a ty jesteś drzwiami. Za każdym razem, gdy je otwierasz, życie rozszerza się przez ciebie. W tym stanie istnienie staje się symfonią oddechu, światła i świadomości. Każdy człowiek, każde wydarzenie, każda chwila są częścią tego samego rytmu. Nie ma już oddzielenia między twoim oddechem a oddechem wszechświata. Wszechświat oddycha w tobie, a ty w nim. W tej harmonii wszystko staje się jaśniejsze, prostsze, prawdziwsze. Pamiętaj, nie chodzi o osiągnięcie oświecenia, lecz o usunięcie zasłon, które je ukrywają. Nie musisz stawać się kimś nowym. Musisz tylko przypomnieć sobie, kim zawsze byłeś. Świadomością, która oddycha sama sobą. A jeśli te słowa w tobie rezonują, jeśli choć na chwilę poczułeś prawdę pomiędzy dwoma oddechami, kontynuuj tę drogę. Oddychaj, bądź obecny. A jeśli chcesz pójść dalej, zasubskrybuj kanał Częstotliwość Kwantowa Umysłu. Twoje wsparcie pomaga szerzyć te wibracje i budzić innych do ich prawdziwej natury. Dziękuję z całego serca za to, że podzieliłeś się tą chwilą świadomości i prawdy. Pamiętaj zawsze, oddech jest kluczem, a ty jesteś drzwiami.